Z mamą co się stało?
Więc mama była, jak powiedziałem, z siostrą i ze służącą, bo myśmy mieli służącą.
Tak, tak. Polkę czy Niemkę?
Nie, Niemka była.
Też Niemkę.
Jak ona miała na imię? W tej chwili zapomniałem, ale sobie przypomnę. Więc one tam były do tego Łęgnowa codziennie pieszo. Matka była kompletnie załamana, już nie reagowała prawie.
Tak.
I gdzieś po miesiącu takiego tam człapania rozchorowała się po prostu. No, czerwonkę miała, nie? No jedzenie było beznadziejne, zimno, prawda, bo to był luty, nie?
Tak, tak.
Luty i w marcu bodajże już nie była w stanie dalej nawet iść tam, więc ponieważ widzieli, że stan jej jest beznadziejny, to po prostu wydali ją. Wydali. Nie wyrzucili stąd, tylko nowiccy.
I kto ją wziął?
Nowiccy Polacy wzięli ją, którzy widocznie się dowiedzieli tam o tej historii, ale jak oni się dowiedzieli, musieli znać, tak, znali.
Znali też trochę rodziców?
I oni ją wzięli, też nie wiem, nic nie wiem, bo ja byłem odizolowany, tak samo jak moja siostra Gizela.
A skąd, gdzie oni mieszkali? Trudno, trudno powiedzieć. No rozumiem.
A Inga nie chce nic mówić na ten temat. To były tak tragiczne.
A Inga żyje, tak?
Inga żyje, ale już jest sparaliżowana, jest w tej chwili w miejscowości
No, bo ona jest co najmniej o 10 lat od ciebie starsza, tak?
Barsel. Nie, 8 lat starsza, 31 rocznik.
8 lat starsza.
No i matkę wzięli, ale niestety zrobili błąd ta rodzina, bo nakarmili ją.
Na czerwono.
I to spowodowało szybszy zgon. Gdyby, powiedzmy, ktoś tam był bardziej fachowy, nie?
Powoli jakoś.
I stopniowo ją tam, prawda, ten żołądek przyzwyczajał i to już była choroba, czerwonka to jest brzydka choroba, więc ją trzeba jakoś najpierw trochę podleczyć, nie? Także w czerwcu zmarła.
Czy 45 roku.
45 w czerwcu zmarła. Tyle mogę powiedzieć.